Cześć, oto VIOFO T130 3CH. Wideorejestrator, który ma trzy kamery, wszystkie ważne funkcje i dobrą jakość wideo w dzień i w nocy. Nagrywa wideo jednocześnie z przodu, z tyłu i w środku pojazdu. Ma doświetlanie diodami podczerwonymi, GPS, aktywny tryb parkingowy, Wi-Fi, Bluetooth, aplikację na telefon po polsku oraz obudowę o dość niskim profilu. Co jeszcze oferuje ta kamera samochodowa? Czy warto kupić VIOFO T130 3CH? Zapraszam do recenzji. Na początek przyjrzyjmy się głównemu modułowi. Jak widać, nie ma on wbudowanego wyświetlacza, co dla części osób jest dużą zaletą, bo niski, wydłużony profil sprawia, że kamerę można w większości schować za lusterkiem. Tak naprawdę wystawać może tylko kamera wewnętrzna, która nagrywa to, co dzieje się w środku auta. Ma ona pole widzenia aż 165 stopni, więc nagrywa nie tylko wnętrze, ale również widok przez boczne okna. W ten sposób można udokumentować dziwne lub niebezpieczne sytuacje w środku pojazdu oraz przy drzwiach przednich. Bywa to przydatne nie tylko w taksówkach lub busach, ale również w zwykłych prywatnych samochodach. Jeśli nie chcemy nagrywać fotela pasażera, lecz skupić się wyłącznie na miejscu kierowcy, to wideorejestrator możemy w zasadzie całkowicie schować za lusterkiem i po prostu odchylić obiektyw wewnętrzny. Wtedy widok przez boczną szybę będzie jeszcze lepszy. W nocy obraz doświetlany jest diodami podczerwonymi. Kamera wewnętrzna nagrywa wyraźne filmy nawet w całkowitej ciemności. VIOFO T130 ma stały uchwyt z portem USB typu C do podłączania zasilania. Można jednak swobodnie regulować kąt pochylenia, po prostu obracając całe urządzenie. Obiektyw przedni o kącie widzenia 140 stopni ma dodatkową regulację w pionie, która pozwala precyzyjnie ustawić kadr. Innymi słowy, jesteśmy w stanie ruszać obiektywem środkowym, przednim oraz całością. Kamerę bez problemu zamontujemy nawet na pionowej szybie. Na niektórych nagraniach mogą pojawiać się odblaski w szybie. Można je bardzo łatwo wyeliminować, zakładając na obiektyw przedni filtr polaryzacyjny. Jego koszt to niecałe 80 zł, ale jeśli ktoś często jeździ samochodem, to naprawdę warto. Kartę pamięci microSD wkładamy do góry. Może ona mieć pojemność do 256 GB. Kamera włącza się i wyłącza automatycznie po przekręceniu kluczyka w stacyjce i natychmiast rozpoczyna nagrywanie. W razie potrzeby możemy to zrobić ręcznie, używając pierwszego przycisku od lewej strony. Drugim przyciskiem aktywujemy mikrofon, natomiast trzeci ma podwójną funkcję. Jego przytrzymanie włącza Wi-Fi, ale krótkie kliknięcie zmienia tryby działania oświetlenia podczerwonego, włączone, wyłączone lub automatyczne. Tryb automatyczny jest moim zdaniem najlepszy. Ostatni, czwarty przycisk służy do zabezpieczania nagrań. Co ważne, jest on większy, odseparowany i ma wypustkę, więc można go łatwo wyczuć pod palcem w nocy. Ale nagrania można też zabezpieczyć, używając małego pilota Bluetooth, który przykleimy w zasięgu ręki, na przykład na kokpicie. Po włączeniu wideorejestratora przytrzymujemy przycisk na pilocie i oba urządzenia połączą się ze sobą. Teraz wystarczy jeden klik, by zabezpieczyć najnowsze nagranie.
Taki przycisk kosztuje niecałe 90 zł. W zestawie znajdziemy też kamerę tylną przyklejaną do szyby wewnątrz pojazdu. Obejmuje ona pole widzenia 165 stopni, co wystarczy do zarejestrowania tego, co dzieje się za samochodem. Dużą zaletą VIOFO T130 jest aktywny tryb parkingowy, dostępny po podłączeniu stałego zasilania przez adapter VIOFO Hardwire Kit ACC. Pasuje on zarówno do instalacji 12 V, jak i 24 V oraz ma zabezpieczenie przed całkowitym rozładowaniem akumulatora. Tryb parkingowy działa na trzy sposoby. Pierwszym z nich jest low bitrate, który nagrywa wideo cały czas podczas postoju samochodu. Nagrywane jest wszystko z trzech kamer, ale z obniżoną jakością. Dzięki temu na karcie 256 GB zmieści się nawet 25 godzin filmów, czyli w praktyce pełna doba postoju pojazdu. Drugi tryb parkingowy nie nagrywa cały czas, lecz aktywuje zapis wideo dopiero po wykryciu ruchu z dowolnej z trzech kamer lub po wykryciu wstrząsu. Natomiast trzeci sposób to tak zwany timelapse, w którym kamera zapisuje cały czas od 1 do 10 klatek na sekundę z każdej kamery i tworzy z tego pliki wideo w przyspieszeniu. Oprócz tego VIOFO T130 ma również odbiornik GPS, który pozwala nanieść na film dokładne dane geolokalizacyjne. Mogą one pomóc w ustaleniu miejsca zdarzenia. GPS pozwala też rejestrować prędkość pojazdu, ale te opcje można wyłączyć. Kamera samochodowa ma wbudowany kondensator, który ma znacznie większą trwałość niż akumulator, a do tego jest bardziej odporny na wysoką temperaturę. Przewód zasilający ma około 4 metry długości, a przewód do tylnej kamery ma 6 metrów. W komplecie znajdziemy też przewód USB do komputera, dwie folie do mocowania kamer na szybie, dwie taśmy klejące dwustronne, czytnik kart microSD, szpatułkę do podważania plastików i tapicerki oraz oczywiście kamery. VIOFO T130 nie ma wyświetlacza, ale podgląd wideo możemy zobaczyć na telefonie. Wystarczy pobrać darmową i przetłumaczoną na język polski aplikację VIOFO, a następnie połączyć kamerę przez Wi-Fi. W aplikacji mamy dostęp do nagranych plików oraz ustawień. Znajdziemy w nich m.in. rozdzielczość, czas nagrywania w pętli, WDR, czyli szeroki zakres tonalny, przydatny nie tylko w słoneczne dni, ale też w nocy, tryb oświetlenia IR, tryb parkingowy, czułość sensora przeciążeń, dźwięki kamery, opcje zapisu danych GPS, lokalizacja plus prędkość, sama lokalizacja lub nic, własny znacznik tekstowy, ustawienia Wi-Fi i garść innych opcji. Ok, przejdźmy zatem do najważniejszej części, czyli jakości filmów w dzień i w nocy. Zobaczcie nagrane materiały i sami ocencie, czy to, co widzicie, jest dla Was wystarczające. Jeśli nagrywamy wszystkimi trzema kamerami naraz, to możemy ustawić rozdzielczość 2K z przodu i Full HD w środku i z tyłu. Wszystkie 30 klatek na sekundę. Kamera przednia ma sensor Sony Starvis IMX335, w tylnej jest Sony Starvis IMX307, a środkową wyposażono w OmniVision Nyxel OS02C10 z doświetlaniem IR.
Moim zdaniem w dzień każdy z nich spisuje się dobrze, obraz jest dość wyraźny i szczegółowy. Bez problemu można rozpoznać znaki i inne detale, a przy niższej prędkości w jasny dzień mogą zarejestrowane być nawet numery tablic. W oświetleniu bardzo ostrym lub bardzo słabym przydaje się funkcja WDR. W zasadzie można ją włączyć raz i tak już zostawić. W nocy szczególnie dobrze oceniam kamerę wewnętrzną, z tego względu, że ma ona oświetlenie podczerwone, więc zapewnia jasny, wyraźny obraz nawet w całkowitej ciemności. W zależności od umieszczenia kamery można nawet zarejestrować to, co dzieje się w drugim rzędzie. Jest to przydatne dla osób prowadzących przewozy komercyjne. Kamera przednia też zapewnia wyraźny obraz, nie tylko na oświetlonych ulicach miasta, ale też poza nimi. Światła samochodu wystarczą, by nagranie było dość jasne. Z tylną kamerą sprawa wygląda tak, że w nocy w mieście jakość jest ok, jednak poza miastem siłą rzeczy nie zobaczymy wiele. Brak świateł na ulicach i brak reflektorów sprawia, że nagrania mogą być za ciemne. Podsumowując, VIOFO T130 3CH to moim zdaniem dobry wideorejestrator dla osób, które potrzebują nagrywać wszystko, co dzieje się z przodu, z tyłu i w środku pojazdu. Działa stabilnie, zapewnia dobrą jakość obrazu z każdej kamery, ma świetny tryb parkingowy, GPS i niski profil, dzięki któremu główny moduł można ukryć za lusterkiem. Dajcie znać, jaka jest Wasza opinia o VIOFO T130 3CH i jeśli chcecie, dajcie suba i łapkę w górę. Tymczasem do zobaczenia.